Czekaj, gość jakiś jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam pana.
Witam, witam, widział pan gdzieś księdza?
Co mówisz?
Widział gdzieś pan księdza?
Nie, nie widziałem. Modlę się, aby moje nogi wyzdrowiały. Wie pan, jak to życie.
On przed chwilą miał nogi w gipsie.
No muszę zdjąć z gipsu.
Ale na szczęście,
No, modlę się do Boga.
ale proszę pana, ale na szczęście Bóg mi dopomógł. Walnąłem w dystrybutor i rozkulił mi gips.
Co mówi pan, bo tak niewyraźnie słychać.
Czego? Dajcie w dupę. Słuchaj mi tam na telefonie.
Dobra, bo muszę zadzwonić do ratownika.
Dobra. Co?
Żeby mnie... Kurwa.
To jest nasz kościół. Gdzie tu przełazisz? Nie przyłaź tu więcej.
Gdzie tam przełazisz?
<laughs> Dobra, muszę do ratownika wziąć. Bo
Co się dzieje, Lanek?
Sorry, dobra, chodź, uciekamy, żeby zaraz
pobili mnie.
Czekaj,
tu ksiądz przyjdzie.
Czemu cię pobili?
ja księdza uda.
No nie wiem, mówili, że to nasz kościół i mnie zabił.
Ja organista.
Ja pierdzielę.
I teraz mówi ja organista, no.
Ave Maria Santa Lucia.
I śpiewa Ave Maria.
Ogarnij się. Wiesz te swoje ciuchy brzydkie.
Nie bij, nie bij! Zaraz się...
Chodź go weźmiemy gdzieś.
Zadzwoniłem po karetkę, powinien tu przyjechać.
Weź go gdzieś schowaj do... Wiesz, zakonne może go wezmą.
Posiłki też.
Chodź.
Weź go tam... Nie, nie wynoś go z kościoła, chodź, ja ci
Nie
Chodź, chodź.
pokażę.
wynoś go z kościoła.
Wyniosę go z kościoła, zobaczysz, pojedziemy, chodź.
Co mówisz?
Wynoszą mnie.
Z kościoła cię wynoszą? Twoje ciało?
No.
Idziemy go na cmentarz zakopać.
Mówią, że na cmentarz do mnie zakopać.
Na cmentarz go wieź, tutaj mamy cmentarz.
Wsiadaj.
Ja pierdzielę, stary. Co się tu odwala?
Ole fura, Tomia. Boże, nie to miejsce.
Nie wiem, karetkę tylko wziąłem. Telefonu nie mam chyba, więc dzwoniłem do karetki tylko.
Jak to nie masz telefonu?
No i oni są jak coś powaleni, oni mnie chcą zakopać. <laughs> Nie no, nie wiem, co oni odwalają. No nie mam telefonu, bo mi mogli wziąć. Czy coś, nie wiem, jak to się dzwoni, tak wiesz. Dzwoniłem tylko po karetkę.
No spoko.
No to się pożegnasz ze swoim żywotem do końca życia.
Pożegnać się swoim żywotem do końca życia. <laughs> Nie? Oni są jacyś powaleni.
Co?
Dali mnie do jakiegoś, nie wiem, stawu czy czego.
Za ten.
No co?
Niko! Idź na zakrystię po łopatę!
Idź do zakrystii po łopatę!
Trzeba go zakopać.
No za goście! Mogę. Idź do zakrystii po łopatę. Musisz to szotować, bo to jest zbyt śmieszne.
Nie no, trzeba go zakopać.
Nie no, trzeba go zakopać! Nie mogę. O Boże mój.
Co się tu odwala, stary?
Bierz łopatę i kop.
Weź łopatę i kop.
Weź łopatę i kop.
Ja mam taką małą.
No oni sobie coś powalili. Oni tu kopią.
Tak? Serio?
Nie zdążyłem zadzwonić do tego typa. Karetkę czy nie.
Dobra, chodź, idziemy, bo my tego tu nie zrobimy.
Ja to zrobię, no.
Ja to zrobię.
<laughs>
Idź do zakrystii po łopatę.
Ogarnij się, wsiadaj do tego samochodu.
Idź do zakrystii po łopatę. O Boże, o moje, o mój Boże.
Czekaj, tam mu... Czekaj, bo ja ziemię wyrzucę.
Ja pierdzielę, stary. Idź do zakrystii po łopatę. <laughs>
<laughs>
Zostaw! Gienek, poczekaj chwilę.
Gienek, poczekaj chwilę, co on tam powiedział.
Czekaj chwilę.
No co, no.
Jak Bóg was pobłogosławi, powiem im. Nie no nie, dobra, nie robię tak. <laughs> Dzwonię po karetkę. Powinni przyjechać.
No, o! Gienek, poczekaj chwilę.
<laughs> Poczekaj chwilę. Ja pierdzielę, koło kościoła mnie zakopują. Co to jest? <laughs> Nie mogę z tego.
Dobra, za tego iga.
A Janik jutro przyjdzie z kwiatami na twój grób. <laughs>
Teraz się pomodlimy. Ave Maria, Santa Lucia.
Modlą się.
Idź i nie wracaj, ty stary dziadzie z naszego kościoła, nie strasz w nim.
Ale weź im powiedz, że chociaż żeby trumna była prestiżowa. Weź im tak powiedz, żeby trumna była chociaż prestiżowa.
Dobra, bo oni pojechali.
Pogrzeb ci zrobili. Ja pierdzielę. Ale cześć, że ty już umarłeś, to ja, teraz idziesz na spektatora. Już nie żyjesz, już pogrzeb miałeś, za dużo razy umarłeś.
Nie, nie. Ja się transportuję do szpitala, bo oni nie przyjeżdżają. Poczekaj, respię się.
Dzień dobry. Dzień dobry.